Powiedz mi właśnie, bo ja przed, jak gdyby zanim wszedłem tutaj do ciebie, to powiedziałem widzom odnośnie też szczelności związanej z tym, żeby powietrze uciekało stąd, ale w sposób kontrolowany.
Kontrolowany, tak.
Tam, gdzie my wiemy i gdzie chcemy je wypuścić.
Tak. Gdzie chcemy, no.
Tu jest obecnie w tej chwili wentylacja grawitacyjna.
Grawitacyjna to będzie grawitacyjnie, nie?
Tutaj.
Ale jest też <laughs> pewien dobry temat tym wyłazem dachowym, nie?
Aha. Tak, tu. Okej.
Ten nie wyłaz dachowy, tylko wyjście, schody na strych.
Okej.
To też jest dobre,
Tak.
bo napalę sobie w kominku tak mocno sobie napalę na 30 stopni i to ciepłe jak zimą wpuszczę tam na strych, to mi panele się rozmrożą.
Tak. Tak.
<laughs> I panele nie będę musiał odśnieżać.
Czyli powiedzmy raz na tydzień, raz na 2 tygodnie po dużych opadach śniegu.
Jeżeli będzie śnieg, to ja